Twoja kontuzja może do przyszłego roku cię unieruchomić?
Raczej do
Słyszałem takie diagnozy i to mnie strasznie zmartwiło.
Wiesz co, no jest to kontuzja, która wyeliminowała mnie na 5 miesięcy, tak? I zostały jeszcze dwa miesiące, mam nadzieję, że wtedy wrócę do treningu.
Jezu, a co to było? Ale co to było? Ja nie pamiętam, ktoś cię tak sfaulował, czy ty się...
Nie, nie, to jest...
Bo wiem, że ty grałeś podobno bardzo dużo meczy na środkach przeciwbólowych.
No, zdarzyło się tak.
Jak to jest? To znaczy, że lekarz drużyny nie dba o to, że ty masz nogę w kawałkach? Daje ci zastrzyk, mówi, będziesz biegł po tym jak Usain Bolt.
Nie, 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 to nie jest tak. <laughs>
Ja próbowałem. Jak to jest?
Nie, no wszystko jest konsultowane i wszystko jest w miarę rozsądku. Jeżeli byłaby sytuacja, gdzie naprawdę nie mógłbym już grać, to bym nie grał, ale nasz doktor zapewnił mnie, że nie może mi się nic stać groźnego, dlatego też grałem, tak?
Mhm. Mhm. Aha.
I przekładałem tą operację tak długo, jak mogłem.
Aha.